Cześć kochani, witamy Was z naszego bike parku w Sligo. Jesteśmy dokładnie w Union Woods. W dzisiejszym odcinku będziemy robić taki challenge z Filipem. Mamy pewną tutaj po prostu sekcję, którą mamy przygotowaną. Kto dalej z niej wyskoczy i po prostu ten, który dalej wyskoczy, ten wygrywa. Także zostańcie z nami, będzie się działo. Bierzemy rozbieg stamtąd, ciśniemy tędy. Tu mamy bandę, na której się składamy. I mamy tutaj hopkę. Proszę bardzo. I lądujemy tu w kolejnej bandzie. Także to jest kolejny etap dla nas. Jak się czujesz, ogarniesz to? Jasne, że tak, nie? Zaczyna się, Filip leci pierwszy. Tutaj. Dokładnie w tym miejscu.
Jej! <laughs> Tu. Ty wylądowałeś. Jest, wygrałem.
Także to był mój treningowy, próbny przeskok. To jest Filipa już. Dobra, moja kolej. To chyba nie był mój najlepszy skok. Ale gdzie był? Gdzie wylądowałem?
M- między tymi.
Między tymi. W pewnym momencie straciłem balans. Po prostu w, roz-, w rozpędzie i nie było sensu, żeby się cisnąć dalej, bo obawiałem się, że się po prostu przewrócę. Dobra. A, twoja kolej.
Moja kolej.
Także ogólnie mamy po trzy próby. To jest Filipa druga próba. Zobaczymy, jak teraz doleci. To jest jego dolot, a to mój próbny, można powiedzieć. A ja wylądowałem na tym kamieniu, na tym. Także to jest Filipa. Ciekawe, czy teraz przeleci dalej. To jest dosyć brzydkie lądowanie, prosto zaraz w korzenie. Naprawdę, jak nabierzesz prędkości, to może być niebezpiecznie. Ale to wiecie, jak stary chłop jestem, to zawsze ta blokada lęku jest. Jedzie, już się drze. Dawaj, dawaj!
Gdzie?
Bum! Tu!
Wow!
Myślisz, że to przelecisz?
Nie mam raczej szans. Nie mam raczej szans. Zobaczcie, gdzie aż doleciał. To przynajmniej ze trzy metry byłeś w powietrzu, jak nie lepiej. Ile kroków masz? Policz.
Okay.
Ale dużych kroków. Od wylotu, dalej, dalej, stąd. Ja policzę moich. Raz, dwa, trzy, cztery. Przynajmniej, kochani, cztery metry w powietrzu. Skubany konus, no! No i stary zaś będzie miał plecy. No cóż, teraz moja kolej.
Wow!
Jakbyś jeszcze rower wziął, to może bym mógł wyskoczyć dalej. Czy ty chcesz mnie zabić?
Nie.
Zostawiłeś rower na środku.
Ale tata, ty tu wylądowałeś ze mną.
Ta? A ty zostawiłeś rower na środku trailu. A ja prosto w niego leciałem. Gamoniu jeden. Człowiek normalnie za dwóch musi myśleć. Ale byłem dobry. Czyli gdzie było?
No gdzie ja? Cztery metry.
Czyli mamy remis. Ciekawe, co on teraz pokaże. Za sztukę latania. Nie wiem, gdzie się ustawić, żeby wam ładnie pokazać i żeby dobrze widzieć, jak on leci. Chyba tutaj będzie najlepiej. <clears throat> A, robaszku! To jest twój mark.
Jej!
Jest jakieś?
Pół metra.
No nie, no pół metra nie ma. Ale jest znacznie dalej. Piona. Moja ostatnia szansa. Zobaczymy, kto dzisiaj jest zwycięzcą. Także trzymajcie kciuki.
Jest! Wygrałem!
No way! To nieprawda!
Tak, tu. Na...
Przecież ja aż tutaj lądowałem, zobacz!
Nie. To tu. Tu wyhamowałeś.
Nie!
<laughs>
No nic, przegrywać też trzeba umieć. Ale jak na starego pryka i tak jestem dobry. Dzięki, kochani, że byliście z nami. Trzymajcie się do następnego. Cześć!
Skąd mam zacząć to?
Możecie mi nie wierzyć, ale przed momentem wykonał skok. Skubaniec mały. Stąd to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć metrów. Mniej więcej sześć dużych moich kroków. Stąd aż dotąd. Filip, ustań. Tutaj.
I co powiesz?
Nic.
Nic?
Cieszę się.
Cieszysz się? Skromny jesteś, co?
No, nie,
Lubisz latać, nie?
nie wiedziałem, że aż tak daleko pole, polecę.
Lubisz. No.
No.
Magia.